Na początku mojej drogi zawodowej pracowałem fizycznie na budowach. Często czegoś brakowało, dwóch wiader z farbą czy też zaprawy. Taksówki na okrągło kursowały na nasze budowy. Gdy objąłem funkcję koordynatora prac w dużej firmie deweloperskiej, okazało się, że trudności są te same. Tak wpadliśmy na pomysł aplikacji PaliPali. W koreańskim systemie pracy wszystko musi być pali pali, czyli po prostu szybko, szybko. Nasza aplikacja daje możliwość natychmiastowo poradzić sobie z brakami materiałowymi. Póki co chcemy się skupić na sektorze budowlanym. Docelowo chcemy dać możliwość przewozu wszystkiego i wszystkim. Hub of Talents 2 da nam możliwość rozwoju naszej aplikacji i wsparcie w zakresie prawnym. Dzięki programowi mamy możliwość wyjazdu do USA, gdzie będziemy mieli okazję zaprezentować nasz pomysł. Nazywam się Michał Pilarski i rozwijam swój projekt dzięki Hub of Talents 2.